Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że, że zostawcie lajka i suba oraz że ten film z Castle Crashers będzie nieco krótszy ze względu na to, iż wiem, że nie oglądacie tej serii z, z wielką chęcią. No. I gwarantuję wam, że kolejny odcinek na moim kanale to będzie odcinek z Fall Guysów z Spring Foxym. Więc... Więc już przechodzimy do filmu. Kawik D J, Castle Crashers, lecimy! A, zapomniałem, że... A w sumie musimy się cofnąć, bo ten rogu potrzebujemy. To są szkielety. Będę nawalał szkielety z lizaka, bo w sumie czemu nie? W ogóle ja zapomniałem, że nadal mam tego lizaka jako broń. Trzeba byłoby w sumie ją wymienić. Bo jakby po co mi takie pięć agility, skoro i tak chyba po dług nie idę, no łuk słaby jest. Kurde, nie trafiłem. Tak się profesjonalnie załatwia szkielety, czyli bije się je tak jak pozostałych przeciwników. Polecam. A to, to było martwe ciało, nie zwróciłem uwagi. W ogóle uwielbiam po prostu u atak trójkątem, bo w pięćdziesięciu procentach przypadków jest to skuteczny atak. A w sumie po co ja niszczę te groby? Po, po co mi kasa?
Nie wiem, po co mi kasa, ale jest krzak i jest necromancer. No, co mnie biją? No. Jezus Maria. Jak ja nienawidziłem tego etapu. Bo tam dosłownie każdy przeciwnik może cię zabić. Dobra, używam potki. Nie będę ukrywał, ja jej potrzebuję. Potrzebuję czerwonego soczku mocy. W ogóle ten szkielet to halo? O, wszystkich złapałem naraz. Czemu ja ich nie zabijałem, tylko połasiłem się na kasę za dużego chłopa? Skoro to jest monetka tylko. Ale chociaż warto wiedzieć, że przeciwnik umarł. O nie, i przepis. O nie. Yy, w ogóle yy, chciałbym wspomnieć, że dziękuję za wyświetlenia pod filmami z Minecrafta. Jakby dużo to dla mnie znaczy, bo w sumie wiem, że mnie oglądacie, tylko czemu jest dziewięćdziesiąt trzy wyświetlenia, a mam tylko no sześćdziesiąt jeden subów? Nie wiem. Choć się domyślam. Prawdopodobnie przyszli jacyś randomowi ludzie i sobie obejrzeli, albo po prostu ktoś obejrzał to kilka razy. I od razu mówię, ja nie nabiłem tych wyświetleń sobie, tylko, tylko ten. Tylko w sumie, jak, jeśli oglądam jakiś film, to zazwyczaj raz. I to jedno wyświetlenie, no to może rzeczywiście jest, ale kurde, jakby jedno to tak mała różnica przy liczbie dziewięćdziesiąt.
Żaba. Nie no i ta tro trolowka jedna. Trololo. To jest trololo. No. Jezu. Żyję, żyję. Ja nie wiem, jak ja żem przeżył. Jak, jak, jak H P już nie miałem. O tak. Pierdziusz. Nigdy jakoś tej broni nie używałem. Bo albo nie podobała mi się, albo nie wiem. Powodów to ja mogę podać z dziesięć, ale... Ale który to ten prawdziwy, to nie, nie wiem. Ślimak. Czyli w sumie chyba jeden z najgorszych petów w grze. Bo po pierwsze, agility jest ważniejsze niż de defense. Przekonałem się, oglądając filmy na YouTube. A poza tym, gdzie, gdzie niby nam to pomoże? Bo jak robimy Industrial Castle na Insane, to to, to nie pomoże. Ciekawe, od czego zależy, czy zatrujemy przeciwnika, czy nie. Ja baby level.
I chyba najbardziej irytujący boss w tej grze, czyli pan Kukurydza. No, no ja pitole, no. Mówię, irytujący. No. Co bijesz? W sumie moja magia może być dobra na niego. No. No kurde, no. No, Jezus Maria. Serio, on irytujący jest. No. No.
Nie no, nawet do niego nie podszedłem. O, nie dostałem. O, nie dostałem. Umrzyj! No umrzyj! Umrzyj! No. O mój Boże. Udało się. Licznik śmierci. Dobry, jesteśmy zarąbiści. Jesteśmy zarąbistym samobójcą. W sumie przypominając sobie to, co wcześniej powiedziałem, zastanawiam się, czemu wydałem więcej w defense aniżeli agility. Siła, masa, moc, kiełbasa. Eee, to chyba wszystko na dzisiaj. Dziękuję. Do widzenia. Do następnego. Nie wiem, po co ja wam macham, skoro i tak nie widzicie. No.